Hejołka wszystkim! Witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale i dzisiaj przychodzę do was z kolejnym odcinkiem oczywiście z waszej ulubionej serii Back to School! Wiem, że część z was już ruszyła do szkoły, już pierwsze dni szkoły macie za sobą, więc koniecznie dajcie znać, jak tam wam minęły, a tymczasem ja będę organizować swoje biurko, bo ja studia zaczynam dopiero od października, także slay! Mam jeszcze wakacje! Swoją drogą serio mam wakacje, bo pojechałam na wakacje do czterech różnych krajów z ekipą trzynastu osób, więc jak chcecie zobaczyć, zapraszam na Instagrama, bo tam oczywiście możecie wszystko widzieć na bieżąco. Dzisiejsza misja: ogarnąć to biurko. No jest średnio generalnie, jest naprawdę średnio, bo te szafki w ogóle, ale to w ogóle nie są zorganizowane. I mówię serio, no to jest dramat. Wydaje mi się, że odkąd się przeprowadziłam do Torunia, ani razu nie posprzątałam tego biurka do takiego stopnia, żeby było, wiecie, picuś, glancuś, elegancko, pięknie, ładnie. Dlatego to jest ten moment, to jest ten dzień, kiedy to zrobimy. Na wcześniejszych odcinkach Back to School wam mniej więcej pokazałam, co tam sobie kupiłam, znalazłam, wiecie, tak typowo na studia. Ale domówiłam sobie jeszcze super rzeczy na stronce Sinsaya. Ja nawet nie wiedziałam, że Sinsay ma takie super rzeczy Back to School, serio. No czy to nie jest piękne? Tu praktycznie wszystko jest różowe. Jak wiecie, różowy to jest jeden z moich najbardziej ever ulubionych kolorków. Więc moi drodzy, szybki haul. Mamy tutaj oczywiście zeszyt z przegródkami na studia idealne. Trio zeszytowe z Hello Kitty, długopis z Hello Kitty, który jest brokatowy, więc w ogóle dla mnie game changer. Jest piękny. Ołóweczek, proszę bardzo. Mazaczki, cienkopisy, zakreślacze, tutaj wszystko mamy, prawda? Idealnie na nowy rok. Takie stempelki, myślę, że do kalendarza albo do bullet journala fajnie się sprawdzą. Będą tak ładnie estetycznie wyglądały. Nawet mamy kalkulator, gumka, korektor. Takie fajne organizery, żeby sobie postawić na biurko. Kolejne organizery, tylko że mamy taki skoroszyt i teczkę na przykład na dokumenty. Kubek na wodę, kubek na herbatę i jeszcze takie mini śniadanióweczki. Więc teraz po prostu jestem gotowa na nowy rok szkolny, tak jak nigdy, nigdy, dosłownie. Moi drodzy, mój plan na to biurko jest następujący. Ja już wam tutaj wszystko zaprezentuję. Ja generalnie nie mam toaletki tutaj w Toruniu, więc to biurko trochę będzie mi służyło i za toaletkę, i za takie biurko typowo, wiecie, do szkoły, na studia. I właśnie między innymi ta szafeczka w ogóle ona jest, wiecie, wysuwana. Ona jest taka oddzielnie od zestawu, wiecie. I to akurat jest super sprawa, bo w sumie możemy sobie ją przenosić gdzie chcemy, nawet jak nie będę miała tu miejsca, czy będę chciała zmienić, wiecie, ustawienie mojego pokoju, to mogę sobie je przenieść do, nie wiem, salonu, kuchni, whatever. Tu mamy jedną wysuwaną szufladę, w której planuję mieć wszystkie jakieś takie, wiecie, mazaczki, długopisiki, chociaż to może się zmienić, bo to jest moja wizja teraz, a ta wizja się zmienia co pięć minut. No ale tak mniej więcej chciałabym. Tutaj właśnie są to jakieś zeszyty, książki, jakieś, wiecie, skoroszyty, teczki i tak dalej, i tak dalej. Albo, albo nie, możemy też zrobić kompletnie odwrotnie i tutaj dać właśnie te długopis. Nie wiem, problemy kobiet <laughs> i influencerów i ludzi idących do szkoły. Ale wspólnie damy radę! Aaaa! Przepraszam, poniosło mnie. Obok biurka jest jeszcze taka szafka i ona jest taka, wiecie, multifunkcyjna. Tutaj mamy wszystko i mówiąc wszystko, mam na myśli dosłownie wszystko, bo od kosmetyków, po jakieś rzeczy elektroniczne, po w ogóle what the fuck, co to jest, po w ogóle nawet jakieś ubrania sportowe, coś, także tutaj w tej szafce myślę, że też coś z serii Back to School może się pojawić, ale poza tym też na pewno jakieś inne rzeczy, no bo ona jest bardzo duża i pojemna i też swoją drogą bardzo fajna, bo zajmuje mało miejsca, a możemy tutaj mega dużo napakować. No i pasuje oczywiście do tej szafeczki, to jest w ogóle chyba ta sama seria, tak mi się wydaje. Myślę, że zaczniemy od sprzątnięcia i ogarnięcia całego brudu, który się tam znajduje, bo jednak nie było mnie w ogóle w tym mieszkaniu od dwóch miesięcy ponad, więc no zdążyło się już troszkę tego nagromadzić, bo nikt z tego mieszkania wcześniej nie korzystał. Dodatkowo opróżnimy wszystkie szafki, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo jak wyjmę wszystko z tych szafek i stwierdzę nagle, że mi się jednak nie chce sprzątać, to zostanę z całym syfem.
Oj, no często tak jest. Nie, moi drodzy, nie, nagrywam odcinek, to jest motywacja, jesteście moją największą motywacją do ogarnięcia tego, także trzymajcie kciuki, że mi się uda. Może też was zachęcę do sprzątnięcia swojego biurka. Może posprzątamy razem. Jak już sprzątniecie to biurko, to możecie mi dawać znać i wysyłać zdjęcia na Instagramie. Aha. Let's go! Ahoj, przygodo! Mówiąc, że jest tutaj bałagan i syf, nie spodziewałam się, że zastanę to. To... What the fuck? O co chodzi? Nie spodziewałam się, że to jest aż tak uwalone wszystko, kurczę. No ale to wszystko przez kurz i te sprawy. A tak wyglądają okna. No, ja będę musiała jeszcze dokładniej umyć, ale na razie tak, wiecie, zrobiłam mniej więcej, żeby to jakoś wyglądało. Nie no, tutaj to jest po prostu randomowe rzeczy generator. Mamy jakieś piloty, nawet nie wiem skąd, nawet śrubokręty się znajdą. Mega fajnie. What the fuck? Moje łóżko aktualnie jest całe zawalone różnymi rzeczami, manatkami, niektórymi nawet niepotrzebnymi, ale ja jestem graciarą straszną i ja nawet jeżeli wiem, że czegoś nie będę używała, to nie potrafię tego wyrzucić, czasami z sentymentu, czasami dlatego, bo po prostu myślę, że może mi się kiedyś przyda, więc będziemy musieli zaraz te wszystkie rzeczy tutaj porozdzielać i poukładać. Ale mam jeszcze takie fajne organizery i właśnie planuję do tych organizerów powkładać te akcesoria szkolne. O, patrzcie, dowalone są, fajnie będziemy tutaj mogli sobie wszystko zorganizować. I mam jeszcze wersję taką przezroczystą, też mam kilka właśnie takich, więc let's go, nie przedłużamy, zaczynamy! W sumie już zaczęliśmy, kontynuujemy po prostu. Teraz pora na A S M R. To nie było za bardzo przyjemne, ale dobrze. Troszkę dużo się tego zebrało z tych rzeczy takich typowo szkolnych, ale będziemy zaraz to przekładać tutaj. No i te rzeczy też będę musiała jakoś posegregować, no bo to są rzeczy, które wcześniej były w tych szafkach, ale w większości są to jakieś instrukcje od elektroniki, którą kupowałam, jakieś tabliczki do odcinka, no i generalnie rzeczy totalnie badziewiaste i absolutnie niezwiązane z serią Back to School.
W ogóle ta teczka to jest game changer dla studentów i influencerów, na przykład na dokumenty, bo patrzcie na to! Yo, ale kozacko to wygląda. Mega fajnie, możecie sobie tutaj, wiecie, poukładać wszystkie jakieś kategorie dokumentów, które chcecie tutaj chować, albo kart pracy. Uuu, i tutaj są nawet takie naklejeczki, że możecie napisać sobie i przykleić, wiecie, co jest od czego. Fajne, podoba mi się to bardzo. Więc oczywiście chowamy tutaj. Dalej są moje książki z angielskiego, z English Rules, takiego angielskiego online dodatkowego. Też tutaj włożymy, kurczę, nie chcę, żeby się poniszczyły. Na razie włożę je tak. Los mi dzisiaj sprzyja. Okropna księga z socjologii, ona będzie mnie prześladowała latami. Miałam egzamin z tego i było straszne. Jak ktoś chce kupić Call Me Maybe, mam na sprzedaż. Nie potrzebuję tego, ja nawet nie chcę o tym wiedzieć, pamiętać. Chcę wymazać w socjologię z mojej głowy po prostu. To już mi nie będzie potrzebna. <laughs> Ale jak na razie ląduję tutaj. Okazało się, że te zeszyty, o których wam mówiłam w ostatnim odcinku Back to School, czyli ten i ten, nie kupiłam tylko tych dwóch, w sensie mam jeszcze takie. <laughs> Także cała kolekcja, wszystkie możliwe kolory właśnie ja zabrałam, słuchajcie. Ale są serio super dla studentów, idealne, bo wiecie, one są takie na przegródki, na każdy przedmiot może być coś innego, a na studiach jednak tych zeszytów nie zbierają, więc to jest super sprawa, chowam je. Do notatek jeszcze miałam kiedyś takie dwa, już ten jest cały zapisany, jak to zresztą widać z boczku. Ten jeszcze nie, więc po prostu może wsadzę tutaj, będę musiała też zrobić jakąś taką selekcję tych zeszytów, ale ja lubię zostawiać stare zeszyty, wiecie, na zapas, to zawsze takie wspomnienia. No i tu jest cały zestaw zeszytów z Sinsaya i patrzcie w ogóle, jakie słodkie znalazłam w mieszkaniu. Jeden miałam do angielskiego właśnie w zeszłym roku, tego online i je już wcześniej kupiłam, a aktualnie z Hello Kitty, mega słodkie, one są w krateczkę jak coś. I tu jest jeszcze taki z przegródkami. Tych zeszytów mam tak dużo, że na spokojnie mi wystarczy. Nawet jeszcze na kolejny rok. Mamy kartki do notatek do segregatora, je też tutaj wkładam. O tak. Mam jeszcze pojedyncze teczki na jakieś takie prace na studia. Tutaj jeszcze, o proszę bardzo, taka. Do segregatora na przykład, bo ma też takie oczka. No i jeszcze koszulki zwykłe do segregatora. Może je wsadzę tutaj za tymi kartkami. W sumie te tabliczki też tu walnę. Może do jakiegoś filmu się przydadzą, a tak to będą w jednym miejscu. Będę na pewno pamiętała, że są tutaj, bo często do tej szafki zerkam. O dziwo, naprawdę. Dobra, i chyba to na tyle. O, dzień dobry, stópka. Hmm. Teraz zajmiemy się organizacją przestrzeni tutaj, proszę bardzo, na biurku, żeby też to tutaj ładnie, fajnie, przyjemnie, prawda, wyglądało. Mam oczywiście dużo akcesoriów, ale mam też, uwaga, taki pojemniczek, który widziałam na Pinterestie, wiecie, tutaj sobie układacie wszystkie mazaczki, długopisy i to wygląda po prostu, no idealnie. Więc ja też będę tą That Girl, która właśnie taki pojemniczek sobie zrobi. Mam zakreślacze, tylko może wsadzę je tak, żebym wiedziała, jaki kolor to jest w ogóle. O, kolorystycznie możemy ułożyć. Dobra, mam wizję na to. Ale pięknie! Podoba mi się bardzo. Dobra, jeszcze ołóweczki tutaj wsadzimy. Ale pięknie to wygląda, mega fajnie. W ogóle ładnie na biurku to będzie się prezentowało. Super, podoba mi się. O nie, wiecie co ja znalazłam? Nie powiem, do czego to było używane, aczkolwiek nie wiedziałam, że jakbym posiadam umiejętność pisania tak bardzo malutkim pismem. Ciekawe, ciekawe.
Zdałam, zdałam, najważniejsze. Oficjalny statement, nie promuję ściągania w szkołach, nie ściąga... Nie dajcie się złapać na ściąganie. Nie no, nie ściągajcie, bo to nie ma co. Znaczy na studiach już można, w liceum i w podstawówce nie, bo i tak jeszcze przed wami matura, to w sumie najważniejsze. Tak sobie przeglądam jeszcze te tutaj gratki, które mam i w ogóle staram się rozłożyć śmieci do śmietnika i do tej torby rzeczy, z którymi nie wiem co zrobić i muszę znaleźć dla nich jakieś inne miejsce niż to biurko i po prostu w kolejnym filmie możemy zrobić kiedyś jakieś clean with me, dajcie znać, czy byście coś takiego chcieli, bo w moim mieszkaniu by się to przydało. I w ogóle też seria organizacja. Boże, to jest największe pytanie ludzkości, kiedy będzie odcinek z organizacji. Organizacja kuchni już jest nagrana, kuchnia jest idealna, naprawdę, tak mi się podoba ta kuchnia, dawno nie wyglądała tak dobrze, więc też niebawem na kanale się pojawi, oczywiście po odcinkach z mojego wyjazdu, bo aktualnie jestem na wyjeździe, tak jak też wspomniałam w sumie na początku, więc wbijajcie na Instagrama i TikToka, bądźcie na bieżąco. Oh yes! Tam są sami najlepsi, pamiętajcie, a na Instagramie też jest kanał nadawczy Kobusy Globusy. Jak zejdziecie niżej w komentarze i zobaczycie emotki, które są, to właśnie są emotki z tego kanału i tylko ludzie z tego kanału wiedzą, jaka emotka jest odpowiednia. I co z tego, że teraz napiszecie tą samą emotkę, co oni? Nie, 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 to już się nie liczy, musicie być na Kobusach, Globusach. Mhm. Ale dobra, wracając, bo opowiadałam wam, że właśnie sprzątam ten syfior i sta... Jezu. Znalazłam w ogóle, patrzcie, certyfikaty, które dostałam z pole dance'u za First Step, za poziom B jeden. Aktualnie jestem na B dwa chyba. O Jezus, już nawet nie pamiętam, dawno nie byłam na treningach, więc też właśnie już się nie mogę doczekać, aż będę mogła wrócić. Niby się nie cieszę z tego nowego roku, no bo studia wiadomo, ale z drugiej strony teraz idę na trzeci rok, więc myślę, że już będzie mega chillera, już będzie tak spokojnie, już będziemy się przygotowywać do licencjatu, czyli do takiej ostatniej pracy, którą się, wiecie, na studiach piszę, która jest podsumowaniem całych trzech lat. A za rok magisterka pewnie. Myślę, że ją zrobię. Było dużo właśnie pytań, czy zrobię, czy nie zrobię, więc odpowiadam, że pewnie tak. Nie wiem, czy też na dziennikarstwie. Może jest jakiś inny kierunek walny? Kurczę. Medycyna, inżynieria, matematyka, budownictwo. Kurczę, życie daje nam takie możliwości. <laughs> Nie no, tak serio to na pewno nie pójdę na żaden z tych kierunków. Pewnie pójdę na coś też związanego z dziennikarstwem. Może coś w stronę aktorstwa, może coś w stronę nowych mediów, albo w sumie też dziennikarstwo. Nie wiem, zobaczymy. Jeszcze o tym nie myślę, bo w sumie nawet nie wiadomo, czy zaliczę licencjat, więc też się tak nie wolę nie nastawiać, aczkolwiek manifestuję, że będzie wszystko dobrze. Ale dobra, ja tutaj się za bardzo z wami zagadałam, no ale czasami trzeba sobie pogadać, no co no. Takie czasami życie jest. Życie stawia nam klocki na drodze! Nie no, żartuję. Zróbmy organizację. Co ja do tego włożę? Myślałam, żeby tutaj położyć, wiecie, jakieś rzeczy typu kalkulator, może jakiś zeszycik taki, który, z którego na bieżąco korzystam. Takie rzeczy, które po prostu lubię mieć pod ręką, no bo to będzie, wiecie, stało na biurku, a nie gdzieś tam w środku w szafce. O matko, patrzcie, ile tutaj notatek z tych studiów w ogóle znalazłam. Strasznie tego dużo! Że mi się to chciało pisać i drukować. Ile papieru przy tym zużyłam! Jezus, studia w ogóle nie są ekologiczne! Tu mam jeszcze taką stację ładującą na telefon, słuchawki i zegarek. Mimo wszystko fajnie jest mieć pod ręką, zwłaszcza że ja w tym pokoju też mam łóżko, więc zawsze gdzieś tam blisko ma się tą ładowarkę. Tylko kurczę, te kable brzydko wyglądają. Jeszcze muszę sobie kupić jakiś organizer na kable. O, nawet słuchajcie, zegarek tutaj postawimy. Niech się pięknie ładuje. W ogóle na stronce Sinsaya znalazłam też taki piękny wazon ze sztucznymi, co prawda, kwiatkami, ale chociaż wiem, że przeżyją ze mną. Więc też sobie gdzieś tutaj to ułożymy, żeby była taka ładna, wiecie, kompozycja, żeby po prostu przyjemnie się przy tym biurku siedziało.
O, proszę bardzo, jeszcze taki pojemnik różowy na chusteczki tutaj sobie walniemy. Jeszcze mam taką podstawkę na przykład na jakieś świeczki albo coś, ale nie wiem, czy tego sobie nie położę po prostu na tej szafce tutaj na górze. O, coś w tym stylu? Chyba spoczko, co? Wcześniej tutaj było milion jakichś kosmetyków, nie wiadomo czego, a teraz po prostu postawiłam na taki minimalizm, żeby było zdjęcie. W ogóle tutaj muszę wywołać też jakieś fajne foteczki. Świeczuszka, no i wiecie, ta podstawka. No ładnie to wygląda. Tutaj jeszcze dołożymy taki mikrowazonik, żeby pięknie tutaj się wpasowało. Tutaj sobie myślę postawimy jeszcze ten organizer, a w nim będą jakieś takie, wiecie, zeszyciki, jakby trzeba było coś pilnie zapisać. O, pięknie pod ręką z Hello Kitty. I kalkulator, w razie jakbym miała coś <laughs> obliczyć. W sumie nie wiem, czy mi się w ogóle na studiach kalkulator przyda, no ale wiecie, to jest taka rzecz pod ręką zawsze gdzieś tam przydatna. I oczywiście nasz organizer. O, może tak go postawimy? No pięknie to wygląda, kurczę, no jak takie prawdziwe biuro, prawda? Jezu, pająk! Nienawidzę pająków, co mam z tym zrobić? Co mam, co mam z tym zrobić? Ja pierdzielę, on się rusza. O Jezu! Nie, nienawidzę pająków! Boże, on tam łazi, jeszcze wchodzi. Wiecie co, ja chyba z nim nic nie robię. Nie będę w tym mieszkaniu przez najbliższe kilka dni. Dni, w zasadzie tygodnie, w zasadzie miesiąc, bo jestem teraz przed wyjazdem. Wy już wiecie, że ja już jestem na wyjeździe według tego filmu, wiadomo, muszę mieć jeszcze czas na zmontowanie go i tak dalej, więc wstałem go po prostu z opóźnieniem. Ale wyjeżdżam na wyjazd, więc nie będzie mnie tu miesiąc, nie będzie tu nikogo, kto będzie wietrzył ten, to mieszkanie, więc będzie tutaj ukrop, gorączka, więc może ten pająk się po prostu roztopi? Albo wysuszy? No, liczę na to po prostu, nie dotykam go nawet. <laughs> I'm just a girl! No i jeszcze na koniec, proszę bardzo, ostatnie rzeczy, buteleczki do wyboru, do koloru. Tutaj na przykład na coś zimnego, tutaj na przykład na coś ciepłego. Dajcie znać, co wolicie. No ja na przykład bardzo lubię nosić takie kubki ze sobą do szkoły, zwłaszcza właśnie takie, na kawkę, coś pięknego. A jak mam zajęcia na przykład do późnych godzin, to to po prostu jest cudowne i to bardzo długo trzyma ciepło, więc to też jest fajna sprawa. A wiecie, tak naprawdę zaczynamy sezon jesienny, zaraz będzie zima, więc jeszcze więcej będziemy używać takich kubków. No i takie śniadaniówki, one są super. Ja ogólnie w ostatnim filmie mówiłam, że ja nie używam za bardzo śniadaniówek, ale te są takie malutkie, na jakąś sałateczkę, na jakiś jogurcik, musli, cokolwiek. To jest akurat fajna sprawa i nie zajmuje dużo miejsca, więc nie trzeba dźwigać, wiecie, jakichś nie wiadomo jak dużych tych śniadaniówek. O, no i jeszcze plecaczki oczywiście. Ja czasami noszę do szkoły właśnie plecak, czasami torebkę. Co prawda bardziej preferuję torby chyba, tak jak w sumie mówiłam w odcinku haul zakupowy, ale właśnie na stronce Sinsaya znalazłam takie ładne plecaki. Patrzcie, jak wyglądają, fajne, takie estetyczne, bardzo takie właśnie pinterestowe i mam w kolorku beżowym i w kolorku czarnym, więc jak ktoś jest ciekawy, możecie sobie obczaić. W ogóle, tak jak wspomniałam w ogóle w tym filmie, jest bardzo dużo rzeczy z Sinsaya, bo zrobiłam tam spore zamówienie. Niech was to nie zmyli, bo nie kupiłam tylko akcesorii do szkoły, bo kupiłam też ubranka, które też możecie zobaczyć na moim Instagramie, na Reelsie, bo zrobiłam dla was właśnie taką rolkę z pomysłami na stylizację do szkoły razem z moją siostrą. Takie matching stylówki właśnie tam miałyśmy, więc tam was też zapraszam. W ogóle jest, jest tak gorąco. Życie bez wiatraka, bez klimatyzacji w mieszkaniu, w którym nikt nie mieszkał przez trzy miesiące, to jest dramat. Ale to są właśnie plusy tego, że niedługo zaczyna się ta jesień, że będzie troszkę chłodniej i będzie dało się czym oddychać. Ja już się tak rozgadałam, a tak naprawdę mamy już gotową całą naszą tutaj przestrzeń, nasze biurko, nasze miejsce do pracy, ale zarazem też do nauki. Uważam, że wygląda to fajnie, wszystko jest tutaj pięknie zorganizowane. Szafki też wyglądają fajnie, w końcu tutaj jest wszystko uporządkowane, będę wiedziała co, gdzie mogę znaleźć. Kolejna szafeczka również, wiecie, tu mamy właśnie te zeszyty, książki, tu jeszcze dodałam sobie swoje notatki. Miałam je ogólnie wyrzucić, ale stwierdziłam, że kurde, to są takie wspomnienia, a nuż widelec komuś się może przydadzą kiedyś te notatki. Tyle przy nich pracowałam, że Aż szkoda mi ich wywalać. Chociaż tą socjologię to najchętniej bym spaliła. Szafki niestety do końca no nie ogarnęłam, bo w sumie dalej tutaj jest troszeczkę bałagan. Tu mam jakieś randomowe rzeczy, generator. Tutaj są rzeczy, których nie otworzyłam, bo stwierdziłam, że w sumie je mam, więc nie chcę, wiecie, ich na razie marnować. Jak mi się zużyją, to najwyżej otworzę te. W ogóle myślałam, że nie mam zszywacza, okazało się, że mam, także cool. Jeżeli po prostu tego nie zużyję w ciągu roku, no to potem będzie za rok na rozdanie, które będę też dla was organizowała, tak samo jak w tym roku. No i tutaj mam jeszcze organizery, ale właśnie myślę, żeby po prostu z tej szafki zrobić trochę taką toaletkę, więc jeżeli chcielibyście odcinek z toaletki, z organizacji toaletki, to dawajcie też właśnie znać w komentarzach koniecznie. Tej szafki właśnie też nie ogarnęłam w zasadzie, ale też planuję tutaj zrobić tak, że na dole są stroje do ćwiczeń, mamy ich w sumie całkiem sporo. Tutaj jakaś szafka z elektroniką, jakaś szafka też z kosmetykami prawdopodobnie. Szafka, która będzie się nazywała po prostu, nie wiem, badziewia, szafka na badziewia, wiecie, na rzeczy, które nie wiem co z nimi zrobić, ale w sumie są fajne, albo mam z nimi jakieś fajne wspomnienia i nie chcę ich wywalać. No i tutaj też coś pomyślimy, także myślę, że jakiś pomysł jest, dawajcie znać i też, proszę bardzo, jeszcze raz wgląd na biurko, uważam, że jest super. Aż naprawdę mam ochotę tutaj usiąść i zacząć montować film, albo nie wiem, się uczyć, bo tak fajnie to wszystko wygląda. A tymczasem to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Taki troszeczkę krótszy format, dawno takich nie było na moim kanale. Ale koniecznie zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje i komentarze. I do zobaczenia w kolejnych materiałach. No nie wiem, jesteście super. Pa, buziaki, mua, mua, mua.